Europejskie Forum Gospodarcze, które odbywa się w Łodzi, jest moim zdaniem ciekawą inicjatywą. Takich inicjatyw jest w Polsce, jak wiadomo, dosyć dużo. Zaczęło się w Krynicy, jest w Katowicach, są w innych miastach takie fora. No i teraz widzę, Łódź również robi. Jest to szczególnie ważne dla małych i średnich przedsiębiorstw, gdyż wiedza ekonomiczna moim zdaniem w społeczeństwie polskim nie jest jeszcze na odpowiednim poziomie, a szczególnie dotyczy to biznesmenów, przedsiębiorców. Oni powinni na ten temat dużo wiedzieć. I myślę, że ta formuła, w której odbywa się Europejskie Forum Gospodarcze w Łodzi, jest dobrą formułą. Odbywają się plenarne posiedzenia, odbywają się posiedzenia w sekcjach. Uczestnicy mogą sobie wybrać tematy, które ich interesują. Ja specjalnych uwag do tego forum nie mam. Biorę udział w innych, jak powiedziałem, forach i to łódzkie absolutnie nie ma jakichś minusów w porównaniu z innymi podobnymi inicjatywami.
A jakieś rady, właśnie rady, by w przyszłości jeszcze lepiej zorganizować?
Rady. Myślę, że to, co się dzieje na uczelniach, jak moi studenci słuchają moich wykładów z teorii i ciągle chcą, żeby przyprowadzić im biznesmena dużej klasy z Polski, który, że tak powiem, osiągnął sukces. Myślę, że coś takiego byłoby tutaj też istotne, żebyście Państwo zaprosili pana Czarneckiego, pana Jakubasa, pana Kulczyka. Myślę o takich osobach, bo to byłoby interesujące dla tych przedsiębiorców, którzy tutaj biorą udział.